Placar to jest moim zdaniem najciekawsza gazeta piłkarska w Brazylii. No i oni co roku wydają najstarszy przewodnik po różnego rodzaju rozgrywkach. Tu trzy przewodniki: Libertadores po mistrzostwach stanowych, które już się oczywiście zakończyły. No i najświeższy Guia Brasileirao, czy rozgrywek o Mistrzostwo Brazylii. Ma swoje przewodniki także Placar, ma także swoje przewodniki Globo. Kiedyś już Wam demonstrowałem różnicę między różnymi przewodnikami. Ja najchętniej korzystam z Guia Brasileirao wydawane przez Placar. Uważam, że jest najlepszy, stąd w tym roku zamówiłem to wydawnictwo. Nie sprawdziwszy, prawdę powiedziawszy, nawet już wydawnictwa Lanci, które no jakoś mi po prostu nie pasuje. Uważam, że nie jest aż tak oryginalne, aż tak ciekawe, aby w czymkolwiek jakoś, nie wiem, wzbogaciło moją kolekcję moich magazynów, czy, czy jakoś szczególnie wzbogaciło moją wiedzę na temat ligi. Kogo przedstawiają redaktorzy Placaru? Placar należy do wydawnictwa Abril, to jest jedno z najciekawszych wydawnictw w Brazylii. Ono specjalizuje się w, przede wszystkim w wydawaniu na terenie Brazylii wielu znanych tytułów zagranicznych, przede wszystkim tych anglojęzycznych, ale przede wszystkim mają taki bardzo popularny tygodnik Veja, który no tak gdzieś kojarzy mi się jak stary Wprost. Oczywiście wstępniak, no a po wstępniaku ma się rozumieć przedstawienie drużyn z postacią, która uchodzi według redaktorów za jedną z kluczowych, w tym wypadku Diego Tardelli. Jak zwykle kostiumy. Następnie mamy kalendarz, ustawienie taktyczne wraz ze składem, który jest przewidywany przez redaktorów. Oczywiście już zdążył zmienić się trener, więc Paulo Autuori, pod którego przygotowano to ustawienie taktyczne, <laughs> nie pracuje, jest obecnie Levir Culpi. No i to jest wyznaczenie punktów słabych, punktów mocnych w zależności od pozycji. Dokonuje się takiej dosyć pobieżnej, ale jednak ciekawej analizy poszczególnych teamów. Jak zwykle krótkie słowo na temat samego zespołu. Wycena drużyny, jak widzimy kandydata o titulo, czyli kandydat do mistrzostwa. No i krótka stopka, dane dotyczące powstania klubu, strona internetowa, adres, tytuły i hop. Przechodzimy na następną stronę, a tam poznajmy cały skład. To jest skład, który jest dostępny redaktorom Placaru do końca kwietnia. Nieznacznie, ale jednak się zmienił. Na to są dane statystyczne dotyczące historii, czyli Najważniejsi zawodnicy, kto najwięcej grał, kto strzelał, kto, treno-, kto trenował. Słynni zawodnicy, którzy bywali strzelcami, no czołowymi strzelcami rozgrywek o Mistrzostwo Brazylii. Co sezon jest wyszczególniony każdy najlepszy strzelec klubu. I następnie konfrontacje z poszczególnymi drużynami grającymi w tym roku w lidze brazylijskiej. No i informacje ważne, na przykład najniższa średnia publiczności na trybunach sześćset pięćdziesiąt. To oczywiście coś, co powinni sobie kupić panowie ze sportu kropka p l i z T V P, żeby wreszcie skończyć truć o tym, jak wszyscy w Brazylii chodzą na mecze i oglądają zawody piłkarskie. No i takim to sposobem przechodzimy do kolejnego klubu. Dokładnie w ten sam sposób jest zrobiony Atletico Mineiro, nie, Atletico Mineiro, Atletico Paranaense ma się rozumieć. Tak samo zestawienie z po-, konfrontacji z poszczególnymi drużynami. Kto najdłużej trenował ten zespół, kto najwięcej strzelił, kto najwięcej grał. Sławy, najwyższa średnia widzów dwadzieścia trzy tysiące osiemset jeden i tak dalej, i tak dalej. Jesteśmy tym razem przy okazji klubu Bahia z miasta Salvador, to już Botafogo. I następnie przeskakujemy przez Criciúma, Cruzeiro, Flamengo, Grêmio, Palmeiras, Sport do drugiej ligi. I druga liga jest zrobiona w niewiele uboższy sposób. Pierwsza strona bardzo podobnie i na drugiej zamiast całego składu mamy destaques, czyli tych najważniejszych zawodników, a pod nimi bez już fotografii dane statystyczne czy dane historyczne dotyczące pozostałych piłkarzy, jakich zespół ma w składzie. I tu ciekawa informacja za pomocą takiego graficznego kółeczka zwanego torcikiem przedstawione informacje dotyczące występów drużyny w Serie A i w Serie C, w Serie B i w Serie C. Dokładnie tak samo Joinville i pozostałe drużyny. W drugiej lidze oczywiście Placar poświęca nieco mniej miejsca. No i tu jak zwykle pod koniec rekordy, czyli trenerzy z największymi, mm, no, największą liczbą wygranych, tytułów i tak dalej, i tak dalej.
Macie informacje dotyczące tego, kto miał najwyższą średnią publiczności, najmniejszą. Bardzo dużo tych danych statystycznych, głównie związanych ze strzelonymi golami, meczami, tytułami zdobytymi i tymi związanymi z publiką. To jest oczywiście super in-, ważna informacja dotycząca y, danych y, statystycznych związanych z publicznością. Teraz wyobraźcie sobie, as maiores médias de público, to znaczy ni mniej, ni więcej, tylko najwyższe średnie publiki. Teraz mamy São Caetano, Ipatinga, Grêmio Barueri, Presidente Prudente, Portuguesa. Dobrze, to nie są wielkie kluby, więc to, że wyniki są poniżej dziesięciu tysięcy, nie powinno Was dziwić, ale na przykład Vasco da Gama. Słynne Vasco dwanaście tysięcy, Botafogo dwanaście tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt cztery, Curitiba, który ma naprawdę duży stadion, Couto Pereira czternaście tysięcy siedemset trzydzieści siedem, Internacional z potężnym Beira Rio piętnaście tysięcy sześćset trzydzieści sześć, Cruzeiro, aktualny mistrz Brazylii, dwukrotny zwycięzca Libertadores siedemnaście tysięcy osiemset dwadzieścia dwa, to jest mniej więcej na poziomie Legii. Grêmio, legendarne Grêmio, słynne z gorących fanów i tak dalej, i tak dalej. Tu pod moim palcem niecałe dwadzieścia tysięcy. I powyżej dwudziestu tysięcy tylko dwa kluby. Proszę bardzo, żebyście wierzyli. Corinthians i Flamengo. Także prawda, o której mówię Wam już od lat, którą na podstawie osobistych doświadczeń jako komentator Ligi Brazylijskiej, uczestnik kilku sezonów Ligi Brazylijskiej, także na trybunach, opowiadam Wam versus mity, o których możecie słuchać dzięki słynnym redaktorom, którzy nigdy w życiu nie chodzili na mecze w Brazylii. Tak wygląda kolejne wydanie Guia do Placar. Na koniec tradycyjnie przypomnienie jedenastki sezonu Bola de Prata. No i także dwa najciekawsze, moim zdaniem, dwie najciekawsze informacje, czyli najczęściej wyróżniany przez Placar obcokrajowiec to jest Elias Figueroa, Chilijczyk związany z Internacionalem Porto Alegre. I uwaga, kiedyś jeden z czytelników wdał się ze mną w spór na temat tego, czy Falcao to był krak i mega gwiazda Ligi Brazylijskiej. Ja mu mówiłem, że nie znam piłkarza w Porto Alegre tak cenionego jak on. Uwielbienie do Zico we Flamengo jest podobne do tego, jak uwielbiony był Falcao, jak wysoko jest ceniony przez media. dziewięć dwa średnia ocen za sezon. Przypomnę, że dziesięć to jest maksymalna nota. I to chyba wyjaśnia wszystko. No i to tyle.